Cześć, z tej strony Natalia Serwiak, stajnia Konie i Kropka. W tym filmie odpowiem na pytanie, które przysłał do mnie Andrzej i skracając, w pytaniu chodzi o to, jak zacząć anglezować na właściwą nogę. Temat anglezowania pojawiał się już na kanale wcześniej i film dotyczył tego, dlaczego anglezowanie na właściwą nogę jest takie ważne. Jeżeli Was to interesuje, to w opisie do tego filmu, ale też tutaj na karcie od razu wrzucę Wam link i po prostu będziecie mogli to sobie zobaczyć. Natomiast dzisiaj pozostajemy przy temacie anglezowania, ale będziemy go analizować z innej strony, czyli zastanowimy się nad tym, co zrobić, żeby od razu zacząć anglezować na prawidłową nogę. I teraz tak, wiele osób popełnia taki błąd, że koń rusza kłusem i oni bez zastanowienia <laughs> również zaczynają wtedy anglezować. Albo, co jest jeszcze większym błędem, po prostu zaczynają anglezować jeszcze nim koń przejdzie do kłusa. Koń jeszcze stępuje, a oni już sami zaczynają anglezować, tak jakby chcieli w ten sposób zachęcić konia, który jeszcze stępuje, po prostu do zakłusowania. To jest oczywiście bardzo duży błąd i najczęściej on konia zniechęca do zakłusowania. I teraz tak, przemyślałam sobie ten temat dosyć dokładnie i podzieliłam go na 4 kroki, przez które musimy przejść, żeby faktycznie to anglezowanie na właściwą nogę, to rozpoczęcie anglezowania na właściwą nogę nam się udało. Przede wszystkim musicie zapamiętać, że to nie wy zaczynacie anglezować, tylko to koń wyrzuca was do anglezowania. To jest bardzo ważne. I teraz tak, omawiamy sobie poszczególne kroki. Krok pierwszy jest taki, że musicie mieć konia, który jest w miarę rozluźniony, czyli który w miarę elastycznie pracuje grzbietem, który pcha się zadem do przodu, który podnosi nogi. Chodzi o to, że ruch takiego konia, generalnie ruch konia musi być sprężysty, dlatego że, tak jak wspomniałam wcześniej, to koń musi Was wyrzucić do anglezowania. Jeżeli nie ma tej sprężystości w pracy konia, w ruchu konia, jeżeli on idąc po prostu tak powłóczy nogami, no to bardzo ciężko jest wyczuć ten moment, kiedy należy do anglezowania wstać. I jestem przekonana, że bardzo często mieliście do czynienia z takimi końmi. I tutaj jeźdźcy najczęściej są zadowoleni z takiego obrotu sprawy, bo jadą sobie na takim koniu, który nie podrzuca do góry i myślą sobie, Boże, jak cudownie mogę sobie siedzieć wygodnie w pełnym siadzie i w ogóle nie muszę anglezować. I faktycznie są konie obdarzone takim ruchem bardzo, bardzo płaskim i gdzie tego wyrzucania jest mało, no ale faktycznie tutaj w takiej sytuacji ciężko jest wyczuć ten moment odbicia się do góry.
Czyli to, czego oczekujemy w pierwszym kroku, to jest właśnie elastyczny koń. W sensie ruch konia musi być elastyczny, musi być ten moment zawieszenia i wtedy będziecie się podnosić do anglezowania. Czyli pierwszy krok, elastyczny koń. Drugi to jest jeździec, czyli tutaj już musicie się skupić na sobie. Chodzi o to, że wasz pełny siad powinien być dobry. Nie może to być pełny siad, który jest taki spięty, napięty, gdzie ściskacie konia nogami, macie zaciśnięte pośladki, gdzie biodra są sztywne i jeszcze bardzo częsty błąd, pokażę Wam tutaj na takim koniku. <laughs> Bardzo częsty błąd polega na tym, że ten długopis to jest jeździec, odchylacie się jadąc w kłusie ćwiczebnym. Absolutnie nie możemy tak robić, bo wtedy nie jedziecie razem z koniem do przodu, tak? Tylko wasze ciało jest przeciw ruchowi konia. Musicie siedzieć na koniu prosto, tak? Czyli ciało, tułów musi się układać prostopadle do grzbietu konia. Mam nadzieję, że to jest jasne. Natomiast co jest jeszcze ważniejsze w tym dosiadzie, dosiad musi być sprężysty, elastyczny i podążający za ruchem. Czyli tak, bardzo ważne jest to, żeby pośladki nie były zaciśnięte, tylko rozluźnione. Biodra muszą miękko wchodzić w ruch konia i podążać za tym ruchem. Podobnie tułów, ramiona, wszystko tu musi być luźne. Oczywiście nie chodzi o to, żeby było sflaczałe, ale mówiąc luźne, mam na myśli, że nie może tu być żadnych usztywnień i takich zbędnych napięć. I teraz super ważna rzecz, bardzo proszę, żebyście to zapamiętali. Musicie mieć luźne, swobodne nogi. Absolutnie nie można się zakleszczać nogami. Nie można zaciskać ud, nie można trzymać się siodła kolanami, nie można ściskać konia łydkami, nie można wbijać się piętami w boki konia. Nogi muszą być luźne, swobodne. Kolano musi elastycznie pracować w dół, musi być skierowane w dół i pracować elastycznie w dół. I podobnie staw skokowy, czyli pięta musi tak delikatnie sprężynować w rytm ruchu konia. To jest bardzo, bardzo ważne. Bez tego elastycznego dosiadu będzie Wam ciężko znowu wyczuć ten moment, kiedy należy odbić się do pierwszego kroku anglezowania. Czyli powtarzając, pierwszy krok, pierwszy element to jest elastycznie, sprężyście poruszający się koń. Drugi krok to jest elastyczny dosiad, taki rozluźniony, jadący z koniem prosto do przodu. Co robimy dalej? Krok trzeci to jest jedziemy właśnie takim swobodnym, elastycznym, pełnym siadem przez kilka kroków.
I może to być kilka kroków, może to być kilkanaście kroków. To znaczy nie starajcie się wybijać do anglezowania od razu, tylko postarajcie się wczuć w ruch konia. Postarajcie się, żeby wasze ciało było rozluźnione i postarajcie się wyczuć, jak koń was niesie. I dopiero wtedy zaczniecie czuć, że są takie momenty rytmicznie się powtarzające, że wasze ciało unosi się do góry, do góry, do góry, czyli do góry i opada, do góry i opada. I wtedy, jak poczujecie, że już nie możecie dłużej jechać tym pełnym siadem, tylko faktycznie wygodniej wam będzie anglezować, to wtedy w momencie, kiedy poczujecie to delikatne uniesienie grzbietu konia, to lekkie wybicie waszego ciała w górę, unieście się w strzemionach. I oczywiście to może brzmi nieskomplikowanie, ale jest dosyć trudne, dlatego że faktycznie wymaga już pewnego wyczucia ruchu konia i wymaga też takiej świadomości tego, co robi wasze ciało. Ale gwarantuję wam, że jeżeli nie będziecie się spieszyć z tym wstawaniem do anglezowania, tylko faktycznie zadbacie o to, żeby koń szedł sprężyście, elastycznie do przodu i żeby wasz dosiad był rozluźniony i skupicie się na tych odczuciach, które ciało odbiera od ciała konia, to gwarantuję wam, że wasza skuteczność odbijania się do anglezowania na prawidłową nogę będzie bliska 100%. Sprawdziłam. <laughs> Sprawdziłam specjalnie, eksperymentowałam przez kilka tygodni i to jest metoda, która działa. Więc jestem bardzo ciekawa Waszych przemyśleń i Waszych opinii. Dajcie mi znać w komentarzu, czy próbowaliście się zastosować do tych wskazówek i jaki był efekt. I druga rzecz jest taka, że jeżeli macie jakiekolwiek inne problemy, czy związane z jazdą konną, czy związane z oporządzaniem konia, czy po prostu nie rozumiecie czegoś w zachowaniu konia, no to również opiszcie sytuację, dajcie znać w komentarzu i nagram film, jeżeli akurat temat będzie interesujący. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!